Cześć, z tej strony Brodaty Geek. Kolejny raz witam Was na kanale Alto, a wraz ze mną jest czwórka specjalnych gości. Pojazdy LEGO Technic na licencji Monster Jam, Grave Digger, Max-D, Megalodon oraz El Toro Loco. Max-D oraz Grave Digger debiutowały w zeszłym roku, a w tym roku pojawiła się dwójka kolejnych pojazdów, czyli Megalodon i El Toro Loco. No i każdy z tych pojazdów jest wyposażony w napęd typu pullback, czyli ma po prostu naciąg. Ciągniemy samochód do tyłu, a on następnie mknie przed siebie. Zobaczymy, jaki mają zasięg, jak radzą sobie z wyskoczniami, jak też radzą sobie z podjazdami. Tutaj trochę ich jest, więc nie bez powodu wybrałem to miejsce. No to chyba możemy zaczynać testy. Samochody już są przygotowane. Każdy z nich jest wyposażony w taki sam napęd, ale każdy z nich ma inną konstrukcję. Każdy z nich, tak na dobrą sprawę, może mieć inną aerodynamikę. Zaraz zobaczymy, czy zasięg jest podobny. Pewnie tak, ale mimo wszystko ocenię, puszczę je dwójkami. Może tak jak po prostu pojawiały się w sprzedaży, czyli najpierw Grave Digger i Max-D. Ja posłużę się tutaj tym miejscem, żeby je naciągnąć, aż pstryknie, aż będzie charakterystyczne pstryknięcie. Dobra, mamy to. I teraz chyba mogę <laughs> śmiało startować. Niech jadą. W ogóle jakaś kompletna lipa z tego <laughs> względu, że w przypadku Grave Diggera on się tutaj zatrzymał. Max-D pojechał daleko przed siebie. Być może po prostu jest tutaj jakiś gorszy naciąg. Nie wiem, naciągałem je tak samo, więc jeszcze przekonajmy się, jak poradzą sobie El Toro Loco i Megalodon. One też zaraz pomkną przed siebie, aż charakterystycznie... O, dobra. Chyba troszeczkę przesadziłem z Megalodonem. Koła gdzieś tam uciekły. Dobra, pstryknęły. No to mogą jechać. Dobra, lecimy. Jadą mniej więcej równo. Megalodon troszeczkę odjechał w lewo. Jeśli chodzi o zasięg, to Max-D pojechał najdalej, a tuż za nim Megalodon, El Toro Loco, a Grave Digger utknął niestety na środku. Teraz pora na skoki. Przygotowałem taką małą wyskocznię. Ona pochodzi z serii LEGO Stunts. No i z tego względu, że Max-D pojechał najdalej, dostanie pierwszeństwo, żeby tutaj się wybić. Zobaczymy, jak on pojedzie i jak daleko skoczy. To też mnie bardzo mocno zastanawia. Obym go zdążył trochę rozpędzić. On też jechał prosto, więc mam nadzieję, że trafię w wyskocznię i zobaczymy, jak to wszystko się skończy. Uwaga, możemy startować!
Wow, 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 dobra. E, tutaj myślę, że takie typowe zawody Monster Trucków jak najbardziej wchodzą w grę, aczkolwiek uważajcie, żeby nie uszkodzić sobie zbyt mocno tych pojazdów. No to co, może jeszcze El Toro Loco jako pojazd z tej tegorocznej fali nowości też niech zbije się w przestworza i lecimy. Może teraz trafię zdecydowanie lepiej. Prawie się utrzymał na powierzchni. No niestety nie ma idealnych rozwiązań. To teraz pora na naprawdę duże wyzwanie, bo samochody będą musiały poradzić sobie z podjazdem. Podjazd jest stromy, jest wysoki, jest dość długi. Zaraz je naciągnę i zobaczymy, jak one wspinają się pod górę i czy ten napęd w ogóle sobie z takim wyzwaniem będzie radził. W takim razie do dzieła. Po kolei zobaczę, jak daleko dojadą i też przy okazji, no jak później się pewnie stoczą w dół, ale sam jestem ciekawy tego zasięgu. No dobra, lecimy. Najpierw Grave Digger, który okazuje się totalnym cieniasem i chyba coś tam z tym napędem jest nie do końca tak, jak być powinno. Dobra, naciąg w Megalodonie poszedł i Megalodon wspina się, koła w tylnej osi się zblokowały, no i jakoś tam sobie poradził. Teraz Max-D, jak dotychczas lider tego pierwszego zadania, tutaj też podjechał całkiem wysoko i na końcu nasze bydle, czyli El Toro Loco, który też będzie teraz musiał poradzić sobie z tym wyzwaniem i no chyba Max-D okazuje się najlepszym z tych pojazdów. Mam nadzieję, że całkiem nieźle zapoznaliście się z możliwościami tych pojazdów. Oczywiście możecie budować na przykład w domach różnej maści rampy, wyskocznie, przeszkody, z którymi te samochody będą musiały sobie poradzić. Na pewno też bardzo dobrym kierunkiem do tego, żeby robić sobie takie przeszkody, są właśnie wspomniane wcześniej zestawy z serii LEGO Stunts. Jest tam naprawdę cała masa takich akcesoriów, a ewentualnie z innych klocków też możecie budować jakieś przeszkody. Możecie też oczywiście, tak jak ja, wyjść na dwór i trochę popróbować możliwości tych samochodów na otwartych przestrzeniach, tyle że wtedy samochody zdecydowanie bardziej są narażone na jakieś delikatne uszkodzenia mechaniczne, więc to już jest wasz wybór. W każdym razie frajda jest na pewno duża, bo w tej serii nie postawiono na to, żeby to były super rozwiązania mechaniczne, ale żeby było naprawdę dużo bawialności. Także trzymam kciuki za wasze osiągnięcia za pomocą serii LEGO Technic Monster Jam.